Boiler ma. Mam klucz do piątki. Okej. To mi już dużo daje. Mogę wejść do piątki. Lokator z mieszkania numer pięć zostawił swój klucz. Mówi, że jest jakiś przeciek na piętrze wyżej. Trzeba to sprawdzić. Przeciek. Piątka była na... tu na piętrze, z tego co pamiętam. Szóstka, czwórka, piątka. Kibel. Ja bym się bał w takim robić. Cutscenka. I don't like it at all. Ne, ne, ne. Nie, nie, nie. Ah, what the fuck? Pierdzi faktycznie. Jezus Maria. Maria to później będzie, a Jezusa chyba raczej nie. Ale widoczki piękne. Mogę z tą drabinę zrzucić? Nie spadnij! Nie mogę sobie zrzucić. Maria będzie, będzie Maria, będzie. O, dach jest, można wejść na dach.
I have to laugh. <laughs>
A potem zjawiła się ona i zmyła to wszystko, znów zacząłem dostrzegać sens.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
To miejsce, nie dam rady z nim walczyć.
I don't fucking care what you think.
Muszę myśleć trzeźwo. Szybki postój w Teksanie, a potem w drogę. Dobra, czyli tu gdzieś ta płyta będzie. Nie lubię tego miejsca. Co to za, za obrazek? Jakaś plama.
This is a video game, not a dick. So stop sucking.
Mhm. I'm trying not to.
I wish you well. In hell. <laughs>
Co ty tam znajdziesz, kochaniutki? Pewnie pięć złotych. Przycisk do szafy grającej. No taka łazienka to już ładniejsza. To mi się w ogóle nie podoba. Hej, puszczę z powrotem. Ja się boję to otwierać. Smród jak stąd do wieczności.
If you think you ugly, there's somebody out there that's uglier than you.
O, o, ale by poleciał, kochaniutki. Fajną animację zrobili, to mi się podoba. My question is, czy ja to nie przyszedłem po płytę? A nie mam płyty? Ja tu przyszedłem po przycisk, czy po płytę? Dziwne w ogóle. Fajna jest ta animacja. O, teraz już wie, ale wcześniej wiedział. No właśnie, płyta jest do wzięcia z szafy. Muzycznego tej, dobra. Macie tu jakieś skarby na tym śmietniku? Chyba nie. E, dobra, byliśmy tu, byliśmy tu, tu nie ma przejścia. Grand Market. Ja nie wiem, czy ja tam byłem. Chyba byłem. Groovy Music, tam muszę iść. Dobra. To co? Prosto cały czas, tak? Ja w lewo. To biegniemy. Bośmy nic nie spotkali, nie... Prawym pasem. Te dźwięki są złe. Nie, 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 nie ma po co wstawać. Nikt nie wołał. Cichutko, ci, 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 cichutko. Miło było. W sumie to nie. Są drineczki Disastra. <gasps> Rób, rób unik. Idź stąd. Giń. Przepadnij, chamiu. Radiowóz był? Był. Boże, dwa jeden trzy siedem? Nie, prawie. Filip dziś. Yy, o, cześć, Sugar ciocia, hi. Dzień dobry. O, coś jest faktycznie. Coś tu mają. Co to jest? Pingwinki. Amunicja do pistoletu. Fajnie, że nie mam pistoletu. Zadzwoń na ten numer na radiowozie. Tu mamy chyba iść, nie? Zadzwoń! Ku, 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 ku. Jak chcecie potańczyć, to proszę na zewnątrz. Tutaj mamy parkiet. O, dwie panie. Chociaż w sumie... Boże, jak one śmiesznie w tych butach chodzą. Te koturny to jest po prostu... Po prostu slay, nie? Slay.
Slay!
Slay.
Slay!
Sigmy. Czy oni mają? Nie, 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 nie. Na zewnątrz tu. Tańczymy. No, no, no. Zaś się trzeba będzie leczyć. Tu nie ma wejścia. Tu co jest? Zaakceptuj muzykę, znajdź melodię swoich marzeń, baw się na całego. Dobrze. Ale nie.
Where are the płyta? Pewnie tam gdzieś jest. Hops. O, jest to pewnie. Super glue. <laughs> Klej do płyt winylowych. Dobra, bier tą płytę. I musimy ją teraz złączyć. I. No. I. Dobra, czytaj Prod_cent. Połącz. Klucz. Dodaj. Dodaj. To ma sens. Przeczytaj. Długa droga do domu. Wow. Czy to jest jakaś przepowiednia? A macie tu jakiś soczek? Znaczy kompocik? A, chyba nie mają kompociku muzycznym. A powinni. Muzyka może przypomnieć ci te wszystkie piękne chwile, które zdają się łatwo ulatywać z pamięci. Kto? Ja? Czym ja ci zaimponowałem znowu? Ja znowu zrobiłem nie tak. To teraz wrócę do tego muzycznego może. Tam włożę tą płytę i zagramy po prostu pieśń. A gdzie to było? Klawiatura? Nie. Ba dobra, widzę. Sklejeniem płyty. O Boże, sklej płytę. Ja mówię. Natka, mów. Super mówisz. A tu żadne nowe zdechlaki nie wyjdą, nie? Te, co zdechły, to już zdechły. Co zdechnięte, to już nie, nie, nie wzdycha. O, to zaraz będzie po lewej. Tak. Kir. Ja sobie zasejwuję, co? Popatrzymy sobie chwilę. Na przystojniaczka.
No, I don't think you understand. I'm obsessed.
Mhm, już. There was a hole. Here it's gone now. Okej. <laughs> Okay. Myślałem, że mogę rozdupić. Nie mogę. Trzeba zmienić profilowe. Patrz płytę. Sklej płytę. Oho.
Ta gra może trwać dwadzieścia cztery godziny cierpliwości. I know. Czyli będziemy grać jakieś czterdzieści osiem. Czy to jest ta piosenka? Jak intro z Metina.
Park on the lake. We spent the whole day there. Just the two of us staring at the water.
Nie, muzyczka z M jeden. O, chyba, chyba najechało na klej. O kurwa. O, i schrupało tą płytę, a tyle się starałem. O, bitch. What is it? <gasps> Ale złote, ja chcę. Do baru Nelly. Nie, chwilkę, chcę coś kliknąć. Okej, już, już. Klikam.
No, I don't think you understand. I'm obsessed.